Krampus to przerażająca istota, której boją się wszystkie niegrzeczne dzieci. Ten odrażający demon w tradycji Bożego Narodzenia uznawany jest za potworny odpowiednik świętego Mikołaja. Jak zapewne wszyscy doskonale wiemy, wyżej wspomniany poczciwy staruszek z siwą brodą odwiedza dzieci 6 grudnia i nagradza dobre zachowanie drobnym upominkiem. Noc Krampusa natomiast ma miejsce dzień wcześniej. Składa on wizytę tym, którzy trafili na listę niegrzecznych i zamiast prezentów zostawia im rózgi lub grudki węgla. Czasami porywa on niesforne dzieci, wrzuca je do wiklinowego kosza, który dźwiga na swoich masywnych plecach i zabiera je do swojej mrocznej krainy, gdzie wymierza im potworne kary cielesne. Według niektórych podań Krampus rozszarpuje swoje ofiary za pomocą pazurów lub po prostu je pożera. Zazwyczaj przedstawiany jest jako brudny sadzą rogaty potwór o ludzkiej posturze i nogach kozła. W zależności od danej legendy odziany jest w zwierzęce skóry lub szaty mnicha. Towarzyszy mu dźwięk łańcuchów, którymi skute są jego ręce. Aby robić jeszcze większy hałas, do swoich rogów ma przyczepione dzwonki. Wizerunek Krampusa oraz jego rola różnią się w zależności od regionu, ale w jednym wszystkie podania są zgodne. Jest to bezwzględna bestia, której lepiej nie spotkać na swojej drodze. Dlatego pamiętajcie, warto być grzecznym.